Well, my lovely brocade tunic. Wear it in good health, friend.
Dekorowana koszula. Pokaż, dekorowana koszula. Eee... Nie. Ale dziękuję za duel. Idziemy tu. Pielgrzym. Nie. Nie dam się na... Brać. Aha, przekaż wynik wyścigu tylko, dobra. Bo tego konia gdzieś zostawiłem. Mam, daj mi jakąś fajną część wyposażenia dla kunia. Elo. O wyścigu.
That race, it was quite something.
So the race is over? Tell me, please, how did it go?
Not good. Terrible. Atrocious, really.
Hmm.
Zora, prepare for the worst.
Mother of God, what am I to do?
Alas, you'll need to begin anew. Because Sir Divish wants to buy your horses.
Why, I ought to wring your neck, you rat. That's not the kind of joke you play on a woman of my age.
<laughs> Congratulations, Zora.
Jak młoda, przynajmniej młodo wyglądasz.
Thank you, lad. But how can I ever pay you back? Wait, I've got it.
O.
You'll get the best saddle to be had in the whole province. Smil had it made in Kuttenberg.
Zajebiście.
Great. Thank you. Thank you very much.
It's you I owe thanks to, lad. God be with you.
O. Szlacheckie siodło z czterema jukami. Okej. Mm. Daj na konia, pomocnicy, koń. Ja mam bogate siodło z dwoma jukami, a to będzie szlacheckie z czterema. O kurde. No. Ups. Dobra, ten turniej to tam kij z nim, nie?
To nie, zgłoś Bożkowi, okej. Zaloty i Dom Boży. W budowie zdarzył się wypadek przy złej jakości kamień. O, to może sobie zrobimy. The House of God. Ale najpierw wrócimy do tego Telemberku. Co to jest to? Aha, jutro odbędzie się turniej. Eee, niech się odbywa, przecież ja nikomu nie bronię. Op. No faktycznie ta energia jest kicha. Potyczka. Lecimy.
Mi folyik ott?
Zapisz grę. A, już koniec. To jest Kuman. Pięknie. A ty kim jesteś? Kupiec. Poczekajmy. Dobra, po Kumanie. Zawsze to ciut expa. Eee, nie. Nie śpij przez dwa dni i dwie noce. Spoko. Zawsze to kolejny achievement. Robimy? Bijemy się? Nie wydaje mi się. Pan Boziek.
Good day.
Wręcz
I have some.
Show me. Good work.
trofea. Okej. Uporałem
I've taken.
Have you brought...
się z obozem.
Here it is.
Good work. Some charcoal burners came here from their camp to the south. It seems they're...
Very well. I'll.
Dobra, trening.
Can you teach?
Sir.
I'd like.
First you have...
Well. I'd like to.
Sir.
I'd like.
Hmm.
Well. I'd like to.
Sir.
I'd like.
First.
Well.
Dobra. Mm. Zrobimy tak. Jak wyglądamy tutaj ogólnie? Buzdygan level siedem, miecz level dziewięć. O. Jazda konna. Koń bojowy.
Fajne. Koń bojowy weźmiemy. To jest raz. Co to jeszcze mam? Łowy. Bewsztyk. Na pewno to. Tu wszystko. W walce. Buzdygan. Cięcie, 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 cięcie. Dobra. Proste. Cięcie, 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 cięcie. Siła. A. Poziom główny. Co byśmy mogli tu sobie zrobić? Asceta. Nope. Męski odór, nocny jeździec, Włóczykij. Nie. Zwiadowca. Blablabla. Albo niesławienie, albo to. A to co to jest? Jak długo spokojnie twoje zmęczenie, głód pozostają na tym samym poziomie? Hmm. Aha, jeżeli mam dobrą reputację w okolicy. Przeważnie mam słabą reputację w okolicy. Jak wyglądają moje reputacje w okolicach? Ej, nie ma źle, ci powiem. Nie tu. Chciałem by... Wróć. Inwentarz. Miejscowy bohater. Twoja reputacja obniży się o wiele szybciej. Aha. Nie, biorę, biorę bohatyra. To będzie jakiś status, że mam bohatyra. Moc kwiatów, dobry piesek, buty. Takiego. Chcę spać, bo już mnie kulo na boki. Zią. Nie tu, nie tu, sorry.
Hey, who's there?
To mam pogłos. Co się stało?
I wonder what Teresa's doing now.
Okej, do Tereski.
I could stop by and see her again.
Dobra, dobra. Prawie, prawie, prawie. Nie tu. Tu. Dziś w Ratajach odbędzie się turniej. Nie dziękuję. Jadło. Próbujemy. Faktycznie mogę jeść surowe. Surowe mięcho mogę jeść. Tu jest herszt. Ale tutaj nie ma nic. To ja bym chciał. Gdzie są? O matuchno. No dobra, myślę, że jeszcze będzie okazja iść do tych... Zabić tych hersztów. Na razie idziemy po... Zreperować się to raz, umyć się to dwa. Humanowie. Gdzieś przed sobą. Zbadaj. Dzięki temu chciałbym... O. Tylko jeden?
Állj! Most megkapod! Innen kellett oda
Więcej. Dobra.
Hagyd abba! Hallod? Állj, feladom!
No chyba was pogięło. Bierz go!
That's him!
Czekaj, gdzie jesteś? Orzech.
Good.
Dobry piesek.
Look what I've got. You'll love.
Co bym ci mógł dać? Suszone mięso chyba jest dobre, nie? Jaka kubka się zrobiła, ty? Human, grosze. Nic więcej nie wezmę z tego.
pięćdziesiąt miałeś, stary. Może bandaż faktycznie wezmę. Ale dzięki temu mam podniesiony poziom w mieczu. Miecz krótki, kordela z szabla. A to? Miecz krótki, kordela z szabla, miecz krótki, miecz krótki. To dlatego ja nie mam nic tutaj. Miecz długi, o! Miecz długi, miecz długi. Aha, bo to i tak jest od dziesiątego poziomu dopiero można posiadać. Miecz długi. Cięcie, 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 cięcie. Ciul. Cięcie, cięcie. Pchnięcie, pchnięcie. Okej. Wezmę to. Cięcie, cięcie, pchnięcie, pchnięcie. To wiele wyjaśnia, ale... No, dalej mam ten miecz w jednej ręce. A to według tego, co tu jest napisane, miecz długi. Dobrze. Teraz tak. Niezbędnik kowala. Niezbędnik krawca. Nie wiem, czemu ja te kumańskie rzeczy zrobiłem. I szewc. Jak ogólnie wyglądają moje zbroje. I... Kurczę, blisko jestem. Pójdę. O, szałwia. Szałwi nie spotkałem zbyt dużo. Szałwia. I wypróbujemy ten, te nowe kombo. Cięcie, cięcie, pchnięcie, pchnięcie. Jak moja... Dobra, posłuszeństwo, posłuszeństwo. Miejsce polowań na dziki. Posłuszeństwo. O, mojego pieseła jest na dobrym poziomie.
Dobrze, szukamy obozu, mili państwo. Przepraszam. Ile tu jest szałwi? Biorę. Biorę. Pytanie teraz takie. Chciałbym... To nie będzie tu, w jedle. O. Eliksir na dobry sen. Sprawia, że konsument zapada w mgnieniu oka sen, energia jest redukowana do zera. Gdzie oni są? Miejsce do łowienia ryb. Jak się ryby łowi? Ale tu musi śmierdzieć. Nie, tak serio. Co trzeba zrobić, żeby złowić rybę? Chyba nie walnąć ich z łuku. Mniejsza o to. Szukamy obozu Kumanów. Siema. Tam? Tak. O! Dużo ich tu. Teraz tak. Weźmiemy sobie to jadło. Zastosuj na mieczu. Ok.
Mi az? Nicsak, nicsak, mi bújt itt elő? Légy része! Ah, ez minden, amit tudsz?
Raz, dwa, raz, dwa.
Már is feladod.
O, coś mnie w tam ktoś mnie w tyle robi. O kurczę, przeżył. Znowu przeżył. A to herszt był. Pięć strzał w niego władowałem. Dobra, ale to jeszcze bym chciał tych pozostałych.
Where is that dog? Oh, he's run off. I hope he comes back.
Ezt nevezed harcnak?
Dobra.
Ha! Nesze! A gányba!
Boink.
Beszarás, és pont amikor kedvem lenne valakiből kiverni a lelket.
Boink.
Riadó! Ott van egy a szemetek közül! Vigyázzatok vele! Látom őt! Ott itt!
Boink. Dobra, i jeszcze był jakiś jeden.
Látom az ellenséget!
Tam. O. Czy to go ogarnie do końca? Nie. Tok. To nie zmienia faktu, że mój pies zdezerterował. Tego już ogarnąłem. Grosze. O. Zrobimy tak.